No jest to na pewno nienawiść, zwykle w internecie. A no to ktoś ma problemy z własną osobą, a jednak ukierunkowuje to w drugą osobę niestety. No jest to dosyć przykre zjawisko. No i takie dosyć prymitywne w swojej naturze. Na pewno chcę podwyższyć swoją samoocenę, którą ma niską. No właśnie przez obniżenie czyjejś. Wiele razy, wiele razy, ale sama oczywiście nigdy nie hejtowałam. <laughs> Całe szczęście. No tak, ale jakoś nie pamiętam, żeby to było jakoś tak, żeby mi się odbiło to mocno w mojej psychice. To nie były jakieś takie wydarzenia, które dobrze pamiętam, znaczy dobrze pamiętam, ale ogólnie jakoś pamiętam, więc nie były jakieś nie wiadomo jakie, nie były nasilone. No na pewno jakby to tak zabrzmi trochę banalnie, ale jakby żeby była pewna siebie, prawda, że jak ktoś nie ma problemu z własną samooceną, z własną osobą, to też jakby nie wpłynie mocno na właśnie jego samopoczucie. Też tak trzeba mieć trochę dystansu do siebie, do swoich różnych wad czy niedoskonałości i ja zwykle staram się to obrócić jakoś w żart. Tak, to jest moim zdaniem najlepsza recepta na tego typu zachowanie.